Halo?
Tak, słucham?
Dzień dobry, moje na, na imię i nazwisko Arkadiusz Bąbel.
Tak?
Dzień dobry, ja jestem z, fi- to jest z firmy porządkowej.
Tak?
Yy, dzielnicowe sprawy, wie pani, yy, pilnujemy dzielnicy.
No ale o co chodzi, nie wiem.
Yy, proszę pani, ostatnio kogoś zadźgano nożem na pani dzielnicy i mamy do pani kilka pytań, ponieważ yy, robimy taką sondę.
Na temat?
Na temat, na temat właśnie tego chłopaka, bo dwudziestojednoletni tam chyba Tomek yy, został zadźga- zadźgany nożem. Na, pani, na pani dzielnicy, nie, niedaleko tunelowej, proszę pani.
Ja nie wiem, o co chodzi. Też nie wiem, nie słyszałam, nie czytałam.
Nie czytała pani? Proszę pani, czy mogłaby pani mi odpowiedzieć chociaż na trzy pytania, cztery?
Nie. No jeżeli, jeżeli potrafię.
Dobrze, dobrze, dziękuję bardzo. Yy, gdzie pani była ostatnio? Yy, w sklepie.
W sklepie, gdzie ostatnio byłam?
Osta ostatnio, ostatnio w sklepie, to jest naprawdę bardzo ważne informacje to są.
Leclercu.
Słucham?
Leclerc.
Yy, w Leclerze, tak?
Tak?
Aha. I zobaczyła tam coś pani yy, podejrzanego? Jakiegoś mężczyznę, kobietę?
Nie, nie przyglądam się na ludzi, tylko na to, co mam kupić.
Aha, aha. A, a, a czy, y, jakie to rzeczy były?
Spożywcze, przemysłowe, takie do domu potrzebne.
Aha, coś te bułki, masło, coś takiego, tak? Mniej więcej.
No, mniej więcej, no.
Aha, aha. A y, widziała pani może y, takiego owłosionego pana z długą brodą? Siwa długa broda, y, niedaleko, niedaleko Grażyńskiego.
Nie.
Się kręcił w kółko tak ciągle z gitarą.
Przez, przez Grażyńskiego nie chodzę.
Przez Grażyńskiego pani nie chodzi?
Nie.
A na pani dzielnicy? Taki du, du, długi, długi, długi pan, długi pan z brodą kręcił się z gitarą.
Na mojej dzielnicy nie, na mojej dzielnicy nie, no ja, miesz ja mieszkam w prywatnych domkach, więc tu nikt się nie kręcił z gitarą.
Czyli, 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 czyli spokojna, spokojna ulica, tak?
Tak.
Nie było żadnych zamieszek, nie wiem, w sobotę, w piątek?
Nie.
Aha, aha. No bo właśnie chodzi nam o tego, o, o tego, o tego y, chłopaka, którego tam zadźgali nożem.
A proszę mi powiedzieć, gdzie go zadźgali?
Słucham?
Gdzie go zadźgali dokładnie?
Dokładnie go zadźgali, proszę pani. Yy, już pani mówię, muszę sprawdzić w kartce. Yy, miesz mieszka pierwszego.
Na Mieszka Pierwszego?
Mieszka pierwszego.
To w tamtej dzielnicy w ogóle nie bywam.
Pani nie bywa?
Nie.
A pani znajomy może nie wiem, bo chodzi o to, że zadźgali go nożem i z, zbi, zbili go łańcuchami, wie pani? Grubymi łańcuchami go zbili.
Nie, nic nie słyszałam.
Naprawdę to nie słyszała pani w wiadomościach?
Nie, a to było w katowickich naszych wiadomościach?
Tak, w katowickich wiadomościach zadźgany chyba chłopak zadźgany został i, i odcięli mu nawet genitalia, wie pani?
No nie słyszałam i nie, nie czytałam.
Naprawdę, to jest masakryczna, masakryczna w ogóle historia w tym momencie.
No cóż, nie, nie trzeba chodzić po nocach, ani się włóczyć nigdzie. No ja
Ale to było w biały dzień! W biały dzień, za tym zielonym śmietnikiem tam.
nie, nie znam y, tysiąclecia, więc...
No aha, aha, bo, bo właśnie o to mi chodzi tam właśnie, że tego, że tego chłopaka zadźgali tym nożem, zbili łańcuchami i obcięli mu genitalia.
I to ten jeden człowiek z brodą? Nie wierzę.
Jeden człowiek z brodą i on jeszcze miał kilku tych, nie wiem, tam nie wiem, no to jest jakaś grupa zorganizowana, wie pani?
Chyba taką grupę nie jest trudno namierzyć.
Znaczy właśnie o to chodzi, że jest trudno, proszę pani, bo oni już działają od dwóch lat.
No to jest niemożliwe, żeby nie byli widziani nigdzie.
No dlatego właśnie, dlatego właśnie ludzi, ludzi, po ludziach dzwonimy, wie pani, i się pytamy o jakieś szczegóły, bo to jest bardzo ważne. Na przykład niektóry tam pan powiedział, że miał na przykład y, okulary i to jest bardzo ważne.
No nie, ja, ja, ja tylko do pracy chodzę z pracy i, i na ogródku nie bywam nigdzie w takich jakichś tam publicznych miejscach albo, albo żeby piech, piechotą chodzić po ulicach, więc nic mi się nie rzuciło w oczy, nie wiem nic na ten temat.
A z psem pani chodzi czasem?
Samochodem.
Samochodem, tak?
Mhm.
Aha, aha. Bo, bo to są bardzo, bardzo ważne, bardzo ważne... Yy...
No ja wierzę, ale no nie mogę pomóc, bo akurat w ten weekend byłam tylko na zakupach w Leclercu i, i z godzinkę mnie nie było, poza tym byłam w domu i nigdzie nie chodziłam, więc...
Aha, bo wie pani, bo chodzi o to, że, że, że panią też mogą zaatakować.
No to już tak jest.
Też ostrzegamy, nie? Bo, bo ponieważ nasza firma też ostrzega te, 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 takie, takie sytuacje, proszę pani.
No dobrze, no dziękuję bardzo, ale to już od kilku lat się nie staram chodzić nigdzie po, po wieczorami, ani po nocach, ani samej, a...
A, a czy, czy pani wychodzi po dwudziestej godzinie?
Nie.
Nie wychodzi pani.
Nie.
A najpóźniej kiedy pani wychodzi z domu?
W ogóle po południu nie wychodzę, wracam z pracy i jestem w domu.
I pani siedzi ciągle w domu, nigdzie nie wychodzi.
No ja mam co robić w domu. Po, pra- po, po, po piętnastej jak wrócę na siedemnastą do domu, to już jest, nie ma gdzie wychodzić.